23:38. Mam dosyć tej budowy, od razu wam mówię, chodzę tutaj i nie mogę się pozbierać, ponieważ tak, nie? Tak się motam, czy tutaj ma być odpływ liniowy, czy wanna, że nie jesteście w stanie sobie tego wyobrazić, nie? W sumie to ja dzisiaj kupiłem wannę, powiem wam, za 3200 zł. Zwykła wanna 180 na 90 szerokości. I stoję i wszystko sobie próbuję to wyobrazić, tą całą wannę mierzę, no i albo ten walk-in, słuchajcie, nie? I powiem wam, że nie wiem, co zrobić, bo też jutro miałem kran kupować. No nie ukrywam, że za parę koła, bo mi się spodobał i teraz nie wiem, czy tą wannę mam tutaj wsadzać, nie? Nie wiem, czy mam ją tutaj wsadzić, czy po prostu zrobić walk-in. I chodzę, myślę i się biję z myślami. Bo miałem kupić ten kran, żeby hydraulicy już przyszli, dokończyli swoją robotę, ale teraz w mojej głowie znowu jest mętlik i najprawdopodobniej zmienię tą decyzję, zadzwonię i anuluję to zamówienie. I znowu będę przez 2 dni nic nie robił, bo będę szukał od kranów praktycznie po wszystko i dlatego ta robota stoi, bo jestem niezdecydowany. Mam dosyć. Mam dosyć, słuchajcie, też nie ukrywam, że plan już był podjęty gdzieś w mojej głowie. Przyszli znajomi i doradzili, żeby nie wstawiać wanny. Powiedzieli plusy, minusy i poszli. Ja zostałem teraz z tym praktycznie sam, bo jakby nie spojrzeć, Magda jest ze mną,
Hej.
ale Magda jest niezdecydowana, nie wie, czy chce wannę, czy chce walk-in. I to na tyle w sumie, na tyle.
Znaczy, bo tutaj troszeczkę tak jak Emil powiedział, że nie wiem, że za blisko ten odpływ liniowy był ściany. Teraz właśnie koledzy przyszli i tutaj się okazało, że jednak można odejść od ściany. Także troszeczkę jest lepiej. Emil by miał dobrze, żeby tam założyć ten kołnierz czy tą hydroizolację. Więc się zastanawiamy, ale Emil tego nigdy nie robił i nie wiemy, czy... Znaczy ja też tak właśnie się obawiam, że jeśli tutaj będą kafelki na ziemi, czy woda nie będzie gdzieś w inne strony uciekać, czy ona ładnie sobie spłynie do tego odpływu. Nie wiem, nigdy nie miałam, nie wiem jak to w ogóle powinno wyglądać. Emilowi za bardzo też nie mogę doradzić, no bo tak naprawdę, no co mu powiem, no Emil, dobra, zrób to walk-in, ale tak naprawdę no on też nie wiem, czy będzie wiedział, jak to zrobić te kafelki, żeby one schodziły, no bo tu jest koperta, więc ja nie wiem, ja sama nie wiem i nie mogę mu po prostu jej Ja będę zadowolona, czy to będzie walk-in, czy to będzie wanna z opcją właśnie brania prysznicu, czy jest tą szybą prysznica, więc ja mówię, tak jak w Anglii korzystałam z wanny i z prysznica, czyli ta opcja z tą szybą i mi nie przeszkadzało. Ewentualnie raz na jakiś czas można sobie tutaj wziąć taką kąpiel. Wiadomo, że ja nie będę tego, nikt z nas nie będzie często używał wanny do kąpieli, ponieważ przeważnie w Anglii również korzystaliśmy tylko z prysznica, ale no po prostu ciężka decyzja i stoimy tutaj już po prostu, też mam dosyć, bo nie wiem, nie umiem tutaj Emilowi doradzić. Nie wiem.
Nawet Maksiu chce iść.
Ja bardziej po prostu mówię, co będzie Emilowi łatwiej, że, no bo ja, no nie ukrywajmy, chcę już się przeprowadzić tutaj, a potrzebna jest wanna lub prysznic, cokolwiek, żeby się umyć. Dobra, no to tak ode mnie.
Stop, Maksiu. Siad.
Chodź, Max. No już, zostaw go.
Siad. Siad.
No.
Super piesek.
No, a nic nie masz dla niego.
Jak to nie? Pogłaskać go mogę. Nie wiem, co mam tutaj zrobić. Nie wiem, co mam zrobić. Jaką wiedzą operuję, słuchajcie. Czy ja to będę potrafił wszystko zalać, nastawić, czy po prostu wyciągnąć, zalać, słuchajcie. I ten. Tu jeszcze redukcja jest, ale redukcja może być krótsza.
No, ale potem może być dziesiątka, nie?
Podobno.
No to jest widać, że ten.
Nie wiem w sumie, nie wiem, kurczę, co mam robić. Dobra, tak czy siak, zobaczycie, jak przyjdzie czas. Bo ja jeszcze nie wiem, co postanowiłem. Postanowię to później. Co się śmiejesz? Nie wiem, co postanowiłem.
Bo ja mówię, no po prostu z jednej na drugie. No ale tak to jest, no. Potem Emil mówi, że może, no nie wiem, no, nawet jakby ktoś przyszedł, kto się zna na tym, to i tak teraz jak wiecie, jak osoby, które robią remont <laughs> lub się, nie wiem, budują, wiedzą, jak to jest z fachowcami. Niby umią, a tak naprawdę potem wychodzi, nie? Co do czego, więc nieraz jest tak, że Emil by się...
Mój ziomeczek też miał problemy, zrobili mu, wszystko źle mu zrobili, także strach.
I potem musiał poprawiać. Przyjeżdżał po pracy i poprawiał, także no mówię, no to nie jest to, że tylko my tam, czy ktoś inny, bo mamy sporo osób, które miały jakieś tam problemy. Potem będziemy się wkurzać, że coś nie tak znowu, że lepiej by się to zrobiło samemu. Nie wiem.
Marudzenie w sumie przy odpływie, no ale to ja wam powiem, nie nagrywałem przez 2 dni i tylko dlatego,
No bo jeździliśmy tam, patrzyliśmy to, robiliśmy.
że no jest taki minus, że nie wiem co zrobić. Kurczę, biję się z tym normalnie, dlatego jestem roztrzepany. Dobra, jutro Leszek przyjeżdża, mi tam pomaga. Słuchajcie, Leszek się... Ja wam to pokażę, ja wam to pokażę, co ja zrobiłem za błąd i kto mi przyjedzie pomóc i co będzie musiał zrobić. No ale nie ma problemów, jest duża robota, która już została wykonana, zaklepane, słuchajcie, i będzie trzeba znowu coś rozwalić. No niesamowite. Tak, będę rozwalał coś, co już jest zrobione. Zobaczycie w następnym odcinku. Tutaj przyszła ta lampa ze złota. Także będziemy ją wieszać, ale też nie wiem kiedy.
Tak, tam już mamy nasze pierwsze do postawienia właśnie rzeczy.
Maksiu!
To już wam wcześniej pokazywałam, ale tego wam nie pokazałam, także <laughs> się śmieję. Miejsce musimy na to później znaleźć. Ale zaczyna już takie <laughs> rzeczy, bo zaczynają wpadać tutaj. Dobra.
Tak to jest. Ja nic nie porobiłem, to dalej jest jak było. Dobra, to na tyle. Widzicie, co u mnie słychać, a u mnie są w tej chwili grube rozterki. Nie wiem, co mam zrobić, tylko siedzę i imprezuję. Bo trzeba nabierać siły przed pracą.
Chodź, Maksiu, idziemy.
To na tyle tej wrzuty. Hejka.